Europa jest jednym z najmniejszych kontynentów świata, od kilkunastu wieków słynącym kulturą i tolerancją. Europa jest również domem dla ponad 700 milionów ludzi.
Dobrze, dobrze, dobrze. Jeszcze raz proszę Grażynę Pożarycka. Gratuluję, Grażyno.
Europa dla mnie jest to przede wszystkim jedność. To jest najważniejsze, bo sama idea na przykład mojego wideo dla tego konkursu była wzięta z tego, że te wszystkie 12 gwiazdek na fladze Unii Europejskiej symbolizują jedność.
Zwycięzcą głównej nagrody jest Krzysztof Adam Górski za filmik Europa na co dzień. Zapraszam bardzo.
Europa, najmniejszy zamieszkany kontynent, dom dla kilkuset milionów ludzi, z takimi metropoliami jak Paryż, Madryt, Londyn, Rzym, Berlin, Warszawa czy Moskwa. Jednak my znajdujemy się w jednej z najmniejszych stolic Starego Kontynentu. Motto Unii Europejskiej: zjednoczeni w różnorodności. Dla mnie tym jest Europa. Jest zbiorem różnych, bardzo często bardzo interesujących kultur, religii i po prostu jest ludźmi.
Jaka jest jednak Europa na co dzień? Co nam daje? Co ją charakteryzuje? Na te pytania próbowali odpowiedzieć uczestnicy konkursu zorganizowanego przez Europejską Fundację Praw Człowieka.
No, Europa otacza nas przez cały czas, więc dlatego chcieliśmy zorganizować coś, co przybliży Europę obywatelom, którzy są tutaj i zamieszkują terytorium Wileńszczyzny, Wilna, ale przede wszystkim dzieciom pokazać im, że Europa jest wśród nich, jest na co dzień koło nas. Drugie miejsce w kategorii klas 5 i 8. To jest ciekawy filmik, który do nas napłynął, jeden z wielu filmików Daniela Sitnikowa.
Nie mam gdzie katać. Teraz my mamy fajną i ładną drogę. Dziękuję Tobie, Europa, że dałeś pieniędzy na strojenie sobie.
Gratulujemy, zapraszamy na scenę naszego bohatera Daniela. Witam. Znaczy nasze oczekiwania były nie aż tak wielkie, ale powiedzmy sobie szczerze, że przerosły w ogromnie tego typu znaczenie, ponieważ ponad 120 prac wpłynęło. Były to zarówno prace malarskie, jak i także wazony, niewazony, różnego typu kunszty, ale filmy, prezentacje PowerPointa i wierszyki, i eseje, i różnego typu inne prace, które naprawdę były na wysokim poziomie, dlatego tyle też nagród dodatkowych przyznaliśmy.
Jako że pierwsza edycja konkursu cieszyła się wielkim zainteresowaniem, organizatorzy mają nadzieję, że konkurs stanie się dobrym zwyczajem fundacji.